Witajcie. Ja wyrówn... Zostawcie na początek zostawcie pięć łapek w górę, zasubskrybujcie mój kanał i zapraszam do oglądania. Ja tutaj wyrównałem cały teren, pół może wyrównałem. Tutaj jeszcze mi się zostało i tam u góry i zbudowanie pół płota, bo jeszcze to muszę zbudować. Zbudowałem zoo po odcinkach i też wieżę i fontannę i tutaj są ławki, to są mapę i trochę lampek też dodałem. Tutaj całą mapę macie. A jeszcze to nie koniec, bo jeszcze tu będzie więcej budynków. Co jak jest, widać. I będzie to większe. O kurde, popsułem. Dobra. I dzisiaj budujemy. Tak. Łóżko na bok. Tu nie z tego. Budujemy. Trzy. Dobra. Tak. Budujemy dalej. O kurde. Nie te. Wziąłem cegły. Dobra. I wystarczy chyba tych domków. Tutaj jest. O. Tutaj tak. O kurde. Cyk, cyk, cyk. Teraz. Dobra. Tu mamy tutaj.
Tutaj to nie. Tutaj domek to. Tu jeszcze. No kurde. Dobrze, tu ten sobie przejdę. Nie wiem, co tak może wyglądać. A jest jeden. Zobaczymy. Dobra. Myślę, że dzisiejszym... Dobra. Jak widzicie, już jest ciemno. Teraz zrobię, to już się zapaliły lampy. Dobra. Będzie jak do mnie. Jak dla mnie to będzie ładna ta wioska. Tutaj jeszcze. Dobra. Tu mamy, tu mamy. Będzie chyba wszędzie. Jeszcze te. Jeden płaski, drugi tak. Ten tu jest jeden płaski. Najpierw musimy sobie przespać. Dobra. I lecimy dalej. Tak może być. Nie wiem, co tutaj zrobić. Tu. Tutaj, bo w tym tu końcu. Co tu ma być?
Jakby ktoś by... Dobra. Nie wiem co tutaj, co sobie wymyśli. I tutaj... Tutaj to chyba zostanie se. Tutaj też coś będzie postawione. Tutaj zojak jest. Z... Ładnie to wyszło. Tutaj domki. Na razie nie wiem. Tutaj płynie mały taki rowek. To o. Tu można tak przeskoczyć przez niego, pyk. I się idzie przejść. Mm, nie wiem. Co tutaj wymyślić. A na razie zostawimy tak. Okay. Co sobie wymyśli? Pewnie. Tutaj taki płaski. Co zrobi? Nie mam więcej to nie wiem. Dobra. Jeszcze jedna minuta tylko. To będzie dzisiaj taki krótszy odcinek. To nie będzie długi. Dzisiaj będzie krótszy. Pyk. Kurde. Tak. I tutaj. Tak. I tu. Czekaj. Pyk, pyk. Dobra.
I pyk. Pyk. Doskoczymy tam? Nie, nie doskoczymy. Nie doskoczymy, tak myślałem. Dobra, jest zrobione. A, ten tu. Tutaj też podłoga. Nie mam więcej, kurde. Co mam zrobić? O i dobra. Jest zrobione. Ile? Trzy, trzy, sześć domków. Dobra. Nie wiem, co mam z tym resztą zrobić, bo ja tam byłem po to. Tam są za tym. Nie wiem, co z resztą. A to sobie wezmę tam. Traciłem cztery staki chyba no. A łóżko muszę wziąć. Nic. To mogę wziąć to. I to. Kaktusy mogę posadzić. Tutaj jeden. Tutaj jeszcze. Tu. O kurde. Tu o. Dobra.
Dobra. Mamy pół za sobą. czternaście, dwanaście minut odcinka. Nie tak źle. Hmm. To nie będzie potrzebne. Nie wiem co. Tam zbudujemy. Nie wiem co. Może dom? Sw- dom swój. A tu będzie magazyn. Albo chleb do, dla zwierząt. To wie. Tu tak samo jest zrobione. Jeszcze jedną latarnię postawi. Jeszcze jedną latarnię postawi będziemy postawiać. A tu jest te moje stare. Zapomniałem o tym. T N T te stare. Co kiedyś miałem we w tym. A ja to szukałem. Zbrojkę też mieliśmy kiedyś. Ze samego początku. To to trzeba pozabierać. Jeszcze jedną taką będziemy latarnię postawiać. Taką samą. A czemu tu nie ma wejścia? Nie wiem. O! O kurde. Tutaj też. Ile tu jest rzeczy wszędzie pozostawionych. Ja pierdzielę. Dobra. Tyle rzeczy jest, że ja nawet nie pamiętam o tym. Dobra. By zapamiętać. T N T już mamy jedno. Dwa staki, bo znalazłem. Też nazbierałem ze z tych prochów. To trzeba przerobić. O, skórę możemy prze... Jeszcze tutaj przerobić.
Wylecą. Dobra. Co tu jest? Mam? Widzicie, ile mam prochów, ale to nadal za mało. A, drobni. Tutaj drzewo, tu są. Tak. To tu. To. Dir. Dir to mamy pełno. Kaktusy to są tu. To tu. Hmm, nie pamiętam teraz. Były te. Za chwilę będziemy kończyć, a wy w następnym odcinku dokończenie. Dokończenie reszty domków. A już siedemnaście minut odcinka to. To za chwilę będzie koniec. To tak, to mam, to mam. Ski. W następnym odcinku będziemy skina. Mam tu ich pełno. Taki, taki, tu mam. Nie tu. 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 Napiszę jaki skin, czy taki, czy tu nie. Czy ten, czy ten, bo tego mam. Czy taki, czy taki, czy ten, czy ten, czy ta czekolada, czy haker, czy noob, czy nubka. Tu jeszcze więcej mam, ale tak, to w następnym odcinku napiszcie mi w komentarzu. Jakiego?
Dobra. To będziemy w tym odcinku chyba kończyć. Tu są te kury. Będzie trzeba wypuścić jakiś dzień. Do, do tej tu połączyć. A tu jest ta ksynka. Kasta, kasta. Dobra. To koniec na ten odcinek. Zapamiętajcie, zostawcie pięć łapek w górę. Napiszcie, wpadajcie na inst Instagram Mateusz Zapolski, macie w opisie. Zostawcie pięć łapek w górę i zasubskrybujcie mój kanał. To będą więcej, więcej odcinków z tej serii. Kto lubi Minecrafta, to będziecie mieć w opisie. Kto będzie mieć ile procent, to napiszcie. To trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie.